Dzień dobry, jestem Masato i w dzisiejszym materiale bierzemy sobie pod lupę kolejne kanji. Tym kanji będzie mm, ręka. Jak sami widzicie, kształt jest dość nietypowy. Nie przejmujcie się tym, że kształt jest dość nietypowy. Pokażę wam, jak się to rysuje, a potem jak sobie to skojarzyć, żeby było łatwiej. Zaczynamy sobie mm, od tego, że rysujemy taki oto element. Coś podobnego, co było w tej naszej trzcinie, tak? Więc rysujemy sobie taki oto element. Następnie jedna kreska i potem druga kreska, troszkę dłuższa i kończymy to takim czymś. W ten sposób powstaje nam ręka. Albo najczęściej e, po prostu, e, może też czasami dłoń, ale ręka najczęściej. Więc w ten sposób powstaje nam ręka i tego jakby tutaj konkretnego mm, znaku będziemy używać, żeby mówić o ręce w języku japońskim. Mm, ważne, że mm, nie mówimy tutaj o czymś takim jak ramię. Tutaj na ramię jest osobny znak i będziemy się tylko poruszać w kwestii ręki. Może mm, prosto dlaczego ręka, jak sobie to skojarzyć? E, więc ja wyobrażam sobie, że ten element to jest po prostu kciuk, prawda? No i tutaj, prawda, jak sobie dorysujemy, tak? Jak sobie dorysujemy, to powoli zaczynają nam się kształtować jakiegoś rodzaju palce, tak? Tu mamy ten taki obrys ręki, tak? Prawda? I nagle ta ręka zaczyna nam się powoli tworzyć. To jest jedna z takich sposobów, żeby zapamiętać sobie. Drugi mam bardziej taki jeszcze inaczej obrazowy, to znaczy wyobrażamy sobie, że jakby te linie, które tu powstały, tak? To jakby pokazują nam, gdzie, jak wygląda nasza, nasza jakby pięść, tak? I tutaj sobie wyobrażamy, że to jest właśnie taka zaciśnięta ręka, zaciśnięta dłoń w jakiś sposób, tak? I dzięki temu w jakiś sposób się to jakby kojarzy. Wiadomo, że jest to bokiem, prawda? Musielibyśmy to narysować w jakiś sposób taki dziki, żeby to jakoś wyglądało tak bardziej zrozumiale, prawda? Że, że jakoś bardziej zrozumiale. Ale myślę, że jakby wystarczająco jakby siły woli i dostrzeżecie tutaj ten kształt ręki. W ten sposób. To tak jak podobnie jak było z okiem, prawda, że oko rysujemy tak, prawda, a kiedyś było położone. No to tutaj tak samo położyć możemy rękę, a teraz jest tak, a nie inaczej, żeby zaoszczędzić miejsce.
Sam znak na rękę przyjmuje <laughs> no właśnie znaczenie ręki, tak? Jakiego, jakiegoś rodzaju e, zwyczajnie e, ręka, prawda? E, to jest e, najczęstsze znaczenie tego symbolu na samym początku naszej nauki z językiem japońskim, że jest to po prostu ręka. E, niemniej jednak w niektórych słowach będzie jeszcze występowało dodatkowe znaczenie. Mianowicie w związku z tym, że mówi się, że na przykład, że to są ręce do roboty, tak? W ten sposób się wyrażamy o kimś na przykład, że potrzebne nam ręce do roboty. I tutaj Japończycy też mają tego rodzaju mm, sposób myślenia, przez co ręce czasami są traktowane jako po prostu ktoś, kto wykonuje jakiegoś rodzaju czynność, tak? Czyli najczęściej jakaś osoba, która wykonuje jakąś czynność. To jest bardzo ciężkie do tego, żeby ułożyć to jakby w, w jakby dodatkowe znaczenie, więc radzę po prostu tutaj w tym miejscu sobie to w jakiś sposób zapisać, tak żebyście wy po swojemu rozumieli. Tak jak mówię, chodzi tutaj o jakąś osobę, która wykonuje jakąś czynność, albo mm, wykonywanie konkretnie jakiejś czynności. Jeżeli chodzi jeszcze o rękę, tak, no to mm, spotykamy się z jakby z tylko jednym wariantem. Wiadomo, może być sytuacja, w której coś będzie na górze, jakiś element i na dole będzie ręka. To zobaczycie sobie w dwóch przykładach. Jest ich jeszcze kilka, ale wszystkich nie pamiętam. No a jest najczęstsza sytuacja, w której ręka staje się po prostu radykałem, tak? I wtedy ręka jest napisana z boku. Zaraz wam pokażę dokładnie, jak to się rysuje, nie w takim szybkim tempie, i coś znajduje się obok. W ten sposób to wygląda. Ok, to teraz pokażę, jak rysuje się ten radykał na rękę. Kiedy rękę zaczynamy tak, że tutaj jedziemy, to tutaj nie. Raz, dwa, trzy. W ten sposób, tak rysujemy rękę. I wtedy nigdy nie ma tutaj czegoś. Nigdy tutaj nic nie. Nie ma takiej sytuacji, żeby tutaj coś było po tej stronie. Jeżeli rysujemy radykał na rękę, tu jest zawsze coś. Tu jest zawsze. Zawsze tutaj coś musi być. Nie może nie być. Tu musi zawsze coś być. Musi. Nie może to sobie stać tak po prostu o. Pojedynczo nie. Pojedynczo, jeżeli rysujemy rękę, tylko tak rysujemy rękę pojedynczo. W przypadku radykała tak to wygląda. Spójrzmy sobie może na przykłady, jak wygląda ręka. Przykładów nie ma wiele, bo nie ma takiej potrzeby, żeby ich było bardzo dużo. Słów z tą ręką jest, powiem wam, bardzo dużo jest słów z ręką, w związku z tym uznałem, że no, pierwsze lepsze, które przyjdą mi do głowy, no to tutaj wypiszę. Tutaj mamy sytuację, w których mamy dosłowne znaczenie jakby ręka, tak? Tutaj ręka, tutaj ręka, na przykład uchwyt, coś pod ręką w takim sensie, wyczucie jak coś zrobić, kończyny, nowa, no jakby tego typu rzeczy, tak? Tutaj z kolei mamy y, często do, do, do czynienia z albo z jakby osobą, która wykonuje jakąś rzecz, tak?
Po prostu troszeczkę innym czytaniem. Mówię, czytaniami się nie zajmujemy, ale z uwagi na to, że to czytanie jest takie samo jak to, w sensie tutaj czytamy to tak samo jak tutaj, to uznałem, że to napiszę w jednej linii, ale po prostu generalnie tutaj jako osoba, czyli tutaj wszystko odnośnie ręki, a tutaj osoba, która wykonuje jakiegoś rodzaju czynność, więc tutaj też jest ta ręka jakby. Jeśli chodzi o jakby rękę, która jest no, w kanji, tak, no to po prostu e, znajdują się takie pojedyncze przypadki generalnie. One często nie występują, więc tak, więc to jest sytuacja, w której właśnie mm, występuje ręka jako po prostu w kanji, tak, jest po prostu pod czymś. No, tutaj ręka jako radykał, jak sami widzicie, tego jest bardzo dużo, tego jest bardzo, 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 bardzo dużo. Jeżeli mamy do czynienia z jakiegoś rodzaju rzeczą, którą robimy rękami, jakiegoś rodzaju rzeczą, którą jakby możemy dokonać rękami, no to bardzo często właśnie ręka będzie znajdować się z boku, prawda? Więc ręka jest tutaj, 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 tutaj. Wszędzie, jak zobaczycie, jest ta ręka, tak? To jest na przykład słowo na palec. Więc w ten sposób sukcesywnie, powoli, powoli będziemy poznawać kolejne znaczenia, kolejne kanji. No i mówię, dzisiaj sobie rękę omówiliśmy, bo wydaje mi się, że to bardzo przydatne kanji, które możemy sobie omówić. Także dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i za wysłuchanie. Jeżeli Wam się spodobało, prosiłbym o ocenienie mojej pracy, bądź napisanie w komentarzu, jakiego rodzaju kanji chcielibyście, żebym zdebunkował, bądź po prostu omówił. Dziękuję i do usłyszenia w następnych materiałach. Matane!